Piąta próba. Cześć widzowie, witajcie na moim nowym odcinku na moim kanale. Na dzisiaj wyjaśniamy dramę związaną ze mną. Mamy gościa specjalnego.
Ej, miałeś mnie przedstawić.
No, mamy gościa specjalnego, mówię.
<laughs> Siema.
No i dzisiaj wyjaśniamy dramę o to, że ludzie mówią, że to ma Watykańczyka. Nie sprawdzajcie tego na Total Virusie. To, że Total Virus wam wykryje wirusy, to nie znaczy, że ma wirusy. Nie wiem, patrzcie. Na, na tej aplikacji mi wykry, na tej aplikacji mi wykryło osiem wirusów. Yy, teraz wam nie pokażę, bo jeszcze to będzie dziesięć lat uploadować, bo teraz nie mam najlepszego neta. Ale zobaczcie, odpalmy to. Poczekajmy, bo to się dużo plików załadować. Legit. I jak się to kiedyś załaduje, będzie lepiej. Dobra, to jest System Volume Information. Mamy na przykład w O S mapy mamy. Ale yo. I mamy. Gdzie wirus? O, to już z animacjami było. No i a nie da się przesuwać, ale były animacje. No i gdzie jest ten wirus? Gdzie? Czy jakby no... Gdzie? Bo ja tego nie kumam, widzowie. No. Mamy terminal. Nie pamiętam, czy działający. Mamy ustawienia. Oj. A, a to, to tak miało być, to tak miało być. Nieważne. <laughs> File Explorer nie działa, pluginy. Jest tylko jeden plugin. Mamy tutaj Turn off computer, restart oraz wyjście z aplikacji. Wychodzimy. No i co, nie latają mi Watykańczyki po ekranie. O. No, coś się okienka tu wyświetlają. Czekajcie. Aha, dobra, bo to te okienka to były przez to, yy, że, że miałem odpalony ten. Po prostu. Bo miałem odpalony monitoring, który monitoruje na przykład temperaturę procesora, jak szybko działa, w sensie jak szybko działa, to nie pamiętam, RAM, G P U, dlatego, bo to musiało restartować się i sprawdzać ciągle. Dlatego tak mogło być. I ogólnie żyję, wirusa nie mam, nic mi się nie wkradło na komputer. To samo wam wysyłałem.
Druga rzecz. Przywalanie się o to, że korzystam z czata G P T. Jakby to jest najgorsze przywalenie się o coś. I, no to ja się mogę teraz przywalić o to, że komentarze pisać, piszecie, bo tak. Bo mi się tak podoba. No tak samo to jest to. Chat G P T to jest narzędzie. To ma ci pomóc. To czemu mam z tego nie korzystać? Bo jak widać, wy nie wiecie, co ja robię, więc zaraz zobaczycie. Za trzy, dwa, jeden. I pojedźmy sobie trochę w górę. No to zobaczymy, komu się będzie chciało. Powoli sobie zobaczcie, co ja muszę pisać. Dlatego Chat G P T mi pomaga. Chociaż ogólnie A I mi pomaga. Bo jak ktoś chce, to, ja, to niech sobie napisze. Coś takiego. Więc naprawdę, przywalanie się coś takiego to... Chcecie, to sobie sami piszcie. I przeczytałem komentarz, że ja to robię z A I, a później to wciskam jako kit, że ręcznie robione. Bo większość była ręcznie robiona, tylko to, czego, to co jest ciężko zrobić samemu, to pomagam sobie A I. I nie jest to Chat G P T. Jeśli ktoś nie wierzy mi, to proszę teraz zobaczyć, że to nie jest Chat G P T. Z czata G P T nie korzystam, bo jest to badziewie. Kiedyś korzystałem, bo nie znałem innego narzędzia. Teraz jak znam, to z niego nie korzystam. Więc przywalanie się o to, że ja korzystam z A I, nie ma totalnie sensu. Jakby kto chce, niech korzysta. To jest tak, jak się przywali na przykład o to, że masz taki telefon, a nie inny. Na przykład. Albo o coś innego, no. Ludzie, jaki to ma sens? Się o takie głupoty przywalać, no. Naprawdę. Bo korzystanie z A I. Ja chciałam być miły, chciałam wszystko wytłumaczyć. Nie, to nie. Lecimy. Naprawdę. Przywalanie się o A I. Super. A I to jest narzędzie pracy. To ma pomóc. To poczekajmy na Windowsa dwanaście, który będzie oparty na A I. I ja go nie zaktualizuję, a wy zaktu-, zaktualizujecie niektórzy. I co? Mogę się przywalić, że, że wasz system ma A I. Bo tak. No ludzie, to jest narzędzie pracy, to ma pomóc.
Naprawdę, no. Ja nie wiem, to jest inne. W sensie, bo jakby, nie wiem, przewalanie się do A I. Ja rozumiem, ktoś może nie korzysta z A I, ktoś może tego nie lubi. Ja rozumiem, ale zachowajcie to dla siebie. Bo nie zamierzam czytać komentarzy później, że, że wy nie korzystacie z czatu, z czata G P T, a ja tak. Czy tam z innego A I. No proszę was. Jakby... Nie wiem. Niektórzy ludzie to są naprawdę inni. Przewalanie się o A I. Ja wiem, że ja to powtarzam, ale to jest bez sensu, no.
Ajajaj.
Zresztą pracuję teraz nad nowym systemem, który jest trudny do napisania, bo chcę dać dużo funkcji, które będą ułatwiać korzystanie z komputera i tego, czego nie ma na Windowsie. A dokładnie jest to nakładka na system, która ma ci pomóc. Jak nie chcesz instalować innego systemu ni-, niż Windows, no to masz nakładkę na Windowsa. Dużo ludzi się przywalało o to, że ja robię nakładkę na Windowsa, a nie system. Bo nie zamierzam się uczyć C plus plus po to, by pisać głupie systemy, wolę zrobić nakładkę na Windowsa, która będzie bardziej użyteczna. Instalujesz, odpalasz, masz. Wszystko działa, wszystko działa. Jak będą jakieś błędy, to możecie mi je wysyłać. No ale tak to po co? I jeśli będą jakieś błędy, to ja wam w opisie dam, na, jak, na jakiego e-maila je wysyłać. I za niedługo wyślę wam betę. Nie powiem dokładnie w jakim czasie, bo sam nie wiem, a w najbliższym czasie, jak wyjdzie B, beta zero kropka sześć, dokładniej build sześćset pięćdziesiąt, sześćset, sorry, nie sześćset pięćdziesiąt, to wyślę wam. Byście mogli sobie zobaczyć, co jest, co się zmieniło i wtedy sobie zobaczycie.
Tum, tum, saur, ta, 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 ta. A ci. Ty nagrywasz moją.
I więc ogólnie jakby no. I to, że Windows Defender mi wykrył wirusa przy tym, przy eksportowaniu, przy eksportowaniu do exe. Trojana mi niby wykrył. Odpaliłem, Trojana nie było. To była biblioteka Trojana.
Jakiego wojanka?
Więc ogólnie to, że Defender wam pokaże, no to nie znaczy, że to jest. Czasami może to wykryć, bo na przykład, nie wiem, coś im się niby nie zgadza, ale nie ma nic podejrzanego. Jakby ludzie, oni mają ogromną ba- bazę wirusów i oni mają dobrego Defendera, ale to nie oznacza, że, to nie oznacza, że jak ktoś wykryje, to że od razu to jest wirus. Ludzie, ja na P S trzy romhaki pobierałem i niby by, i niby były wirusem.
<laughs>
Wirusem były, no. Bardzo. Gry działały na, ple-, na PlayStation trzy, działały. Więc gdzie, gdzie jest problem jakby, bo ja nie wiem, ja, na, ja szanuję moich widzów, ale niektórzy to jest naprawdę inna liga. I zobaczcie, jak wygląda pisanie takiego systemu. I od razu mówię, zakaz kopiowania. Bo jak gdzieś cokolwiek zobaczę, to kop-, kopiować będziecie mogli, jak wyjdzie jeden zero. Open source będzie. Otwartość źródłowa. Wtedy będziecie mogli sobie pisać swój własny. I od razu mówię, nie ma dawania premium za darmo, ani innych aplikacji. Bo to, co ma być płatne, będzie płatne. I ma tak zostać. Bo naprawdę niektórzy ludzie to skrakowali wszystko, co tylko chcieli. Więc naprawdę, no, ja, ja tego nie rozumiem.
Teraz zobaczcie ten odcinek.
Odcinek na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną gość specjalny.
Witam.
No właśnie.
Ha? Ha?
Czy mój program ma wirusy? A którzy piszą, że to jest wirus czy coś, bo wirus to Crystal
Wykryło sześć wirusów. Niby. Na odcinku. Mój plik. To nie miało żadnego wirusa. I kto to odpalił, ten wie. Chyba że ktoś sobie Watykańczyka odpalił jako drugi plik i mu nagle wyskoczyło Watykańczyk, no. No naprawdę takie skamowanie to jest... Co, co, co? Wy jesteście dwulatkami? Ludzie. I nie... Ja nie chcę krytykować wszystkich ludzi, ale... I ci, którzy się do tego nie przywalali, yy, ja nic was nie krytykuję. Trzymajcie się z dystansem, bo ja was nie krytykuję. Ale ci ludzie, którzy się przyczepiali, jaki to ma sens? I od razu uprzedzam, wszystkie komentarze z krytyką usuwam. Po prostu usuwam, jakby... Ja nie zamierzam czytać tego, jakby macie problem o to, że, że korzystam z A I, albo że to jest niby wirus. Ludzie. Wy spojrzeli, wy spojrzeliście na to i potem to oceniliście.
Bruch.
Nie oceniaj książki po okładce.
Rel.
Właśnie. No i... A ludzie i tak to robią.
<clears throat> Ale dosłownie, bo kurde, stworzysz coś, nie? I na przykład będzie miało gówniane jakby logo, nie? No, tak jak niektóre firmy twoje mają jakiegoś chlebka i widać, że to jest głupie, nie?
Tak.
Ale jak wejdziesz, to to jest interesujące, nie? Ale to wygląda jakby gówno z zewnątrz.
No właśnie. Albo to jest tak, jakbym oceniał was po wyglądzie. O, ty jesteś brzydki, bo tak.
O, o, dosłownie, jesteś brzydki, ja ciebie nie lubię. Jest brzydki.
Czemu? Bo tak. Ja nie wiem.
No tak, no właśnie, no tak.
Ludzie. Nie zagadaliście nic. Bo wy sobie tak stwierdziliście. No to powodzenia. Zresztą te, te, które to pisałem, to są jakieś pierdzielnie kidy.
Ej, dobry, dobry,
Które przeklinają dodatkowo. No z, z, zobaczcie.
dobry.
Cze- czekaj chwila. Właśnie, tutaj gość pisze Crystal Launcher to nie wirus, a pokazał mi wirusa.
Dobra, mogę ci powiedzieć?
Czekaj, zaraz. No i, ale kasę, super.
<laughs>
Mm, no tutaj jakieś pięcioletnie dzieci przeklinały. Człowieku, jakby ludzie. To ma Watykańczyka, ludzie, nie pobierajcie tego. Super. Brat myśli, że ktoś mu uwierzy, że jest programistą, bo robi kod z Pythona w ChatGPT.
Nie,
Bo mogę. Nikt mi nie zabronił. Ludzie. Jakby...
to już mogę powiedzieć?
Dobra.
Nie lubię cię, bo jesteś łysy.
Okej. No ale ludzie. Przywalałem się o to, że ja z chat, że ja z czata G P T korzystałem. Jakby... Naprawdę. Wszystkie komentarze są takie same praktycznie. ChatGPT, ChatGPT. Bo ChatGPT to jest narzędzie pracy. To służy do tego, żeby z tego korzystać, no. Jakby, zresztą i tak każdy z was korzysta z tego czata G P T. Jeszcze jakby ktoś napisze, że on w Microsoftie pracuje. To na pewno mu uwierzę, no. Ludzie.
Bruch.
Kto chce, niech korzysta. Z dystansu się do tego trzymajcie. Bo ja znam takiego jednego gościa, nie będę mówić kto, który jest naprawdę, nie wiem, gdzie ma wszystko problem. Nie powiem, kto to jest na filmiku. Ponieważ nie chcę, żeby ten ktoś się do mnie doczepił.
Bo, bo znowu będzie miał problem. Kurde, mówisz moją nazwę. Mam, mam problem do ciebie, bo mówisz moją nazwę na filmie.
Albo właśnie. Też to nie, nie dotyczy te, tego programu, a na przykład chodzę do podstawówki, szósta klasa. I niektórzy, kiedy przywalają o to, w sensie ja rozumiem, że mogą się o to czasami przywalać, ale z dystansem trochę. Bo na przykład robimy czasami sobie śmieszne naklejki, nie? I sobie je wysyłamy, po prostu, śmieszne. I druga osoba się przywala. Może napisać jakby, że nie chce, żeby były o niej robione jakieś naklejki czy zdjęcia. No to jakby... A nie od razu nawal- nawalanie się i ten.
No właśnie.
No właśnie.
No dosłownie, bo y, chłopa, tego chłopacy sobie tak myślą, o ja tak mogę, o ja tak mogę, bo są w samorządzie, no.
Więc... No są w samorządzie. Jakby... Więc, napra- więc naprawdę widzowie...
Wy bądźcie normalni i nie róbcie tak. Na razie, pożegnaj się.
Strzelaj i patrz.